Ale widziałem niedawno świetne ćwiczenie. Wszyscy crossfiterzy, instruktorzy fitness na zajęciach, bardzo dużo osób je robi. A skoro tyle osób je robi, to musi być świetne. Ono pomaga równocześnie spalać tłuszcz i budować mięśnie i nazywa się burpees. Musi być to niesamowite, zobaczcie, muszę wam je pokazać. Słuchajcie, tak jak zdążyście, mogliście zrozumieć tej ironii w czasie filmiku, są pewne ćwiczenia, których e, moim zdaniem nie warto robić na siłowni. Mówiąc łagodnym językiem, mówiąc troszeczkę bardziej dosadnym językiem, są pewne ćwiczenia po prostu głupie. Jednym z tych e, ćwiczeń moim zdaniem jest burpee. Jest to jedno z tych ćwiczeń, których e, ani ja, ani żaden z moich podopiecznych raczej nigdy nie robił. E, biorąc sobie pod uwagę rachunek zysków i strat, jakie możemy osiągnąć wykonując to ćwiczenie, jest one kompletnie niewarte ryzyka. I oczywiście możecie powiedzieć, te błędy, które zobaczyliście na początku, yy, są takie mocno wyolbrzymione, to jednak są realne i wrobienie burpees rzeczywiście niesie za sobą pewne zagrożenie, a tak naprawdę zyski, jakie z tego możemy osiągnąć, to zwykłe ćwiczenie metaboliczne, kondycyjne, ewentualnie wytrzymałościowe. Jest dużo, wiele innych ćwiczeń bezpieczniejszych, dzięki którym możemy osiągnąć takie same efekty lub, lub lepsze, nie mając tak dużych zagrożeń. Styczeń zbliża się wielkimi krokami. Trzeba troszeczkę zgubić brzuszka, spalić tłuszczyku. No to wiadomo, jeśli mam palić tłuszcz, no to muszę robić dużo brzuszków. Idziemy z tematem.
Two hours later. Six hours later.
Nic nie zmniejszy ten brzuch. Przecież miał płonąć ten tłuszcz. O rany. O. Jak widzieliście przed chwilą, drugim ćwiczeniem na liście haniebnych ćwiczeń Adriana Hoffmana są konwencjonalne brzuszki. E, tutaj jest rzeczywiście wiele mitów, których wypadałoby wyjaśnić. Jeśli rzeczywiście chcemy ćwiczyć te mięśnie brzucha, nawet pod kątem aktywacji mięśniowej, nie jest to najlepszy wybór, tak? Brzuszki w jakimś tam stopniu umiarkowanym aktywują mięsień e, tutaj prosty brzucha. Tak naprawdę dużo większą pracę wykonują zginacze biodra, czyli przednia część biodra, które i tak u wielu osób już są bardzo mocno pospinane, także nawet pod kątem takiej kształtowania mobilności Nie jest ani aktywacji brzucha, nie jest to najlepsza opcja. Poza tym, nawet jak jesteście już bardzo uparci i chcecie ćwiczyć ten brzuch, w szczególności panie, które zabierają się za robienie brzuszków, musicie pamiętać, że mięśnie brzucha są mięśniami takie jak każde inne, tak, które też gdzieś tam zmieniają swój kształt i mogą rosnąć. Także osoby, które już mają tendencję z szeroką talią, ta talia po prostu od wykonywania e, brzuszków może się powiększyć. Zobaczcie sobie przykłady na niektórych po prostu zawodach crossfitowych, jak niektóre dziewczyny wyglądają. Tym bardziej w przypadku, w przypadku osób, które gdzieś chcą startować w sportach sylwetkowych, rzeczywiście powinny z rozwagą e, wykonywać ćwiczenia ogólnie na mięśnie brzucha. To była moja lista hańby i dwa według mnie najgłupsze ćwiczenia. Zarówno dla burpees i dla brzuszków na pewno znajdziecie ciekawsze alternatywy, ale też jest wiele innych ćwiczeń, y, których po prostu nie będą najlepszym wyborem na siłowni. Piszcie w komentarzach, y, bierzcie udział w dyskusji, może zainspirujcie nas do nakręcenia następnych materiałów o podobnym temacie.